Cześć! Z tej strony Błażej z kanału BricKowski i jak widzicie, zacząłem już dekorować ulicę Pokątną figurkami z świata Harry'ego Pottera. A to dlatego, że słuchajcie, jutro ma premierę zestaw, który wypełni nam tą szarą lukę na samym końcu tła. Zapraszam do oglądania. Jest godzina dwudziesta trzecia zero trzy i słuchajcie, rok temu dokładnie szykowałem się do spania, aby obudzić się na otwarcie LEGO Store'a w Gdańsku oczywiście. I wtedy miał premierę zestaw Hogwart Express oczywiście z Harry'ego Pottera, który dla mnie jakoś tak nie przemawiał, bo miałem mniejszą wersję, nie chciałem tej większej. Też to był taki zestaw ekspozycyjny, ale odkąd wyszła ulica Pokątna w dwa tysiące dwudziestym roku, tak czekałem trzy lata, aby w końcu zakończyć tą ulicę Bankiem Gringotta, który ma premierę swoją jutro. I tak samo jak rok temu idę już, tak naprawdę szykuję się do spania, tylko tutaj robię jeszcze ostatnie poprawki, aby być gotowym na jutrzejszy wyjazd do Wrocławia, zakup Banku Gringotta, powrót do domu i wielkie składanie. Także ja oczywiście Was zapraszam w moją podróż do Wrocławia i pokażę Wam, co tam nowego w świecie LEGO, a raczej w sklepie LEGO, w LEGO Store zauważyliśmy. Powiem Wam, że chyba nigdy w swojej karierze legowej jeszcze nie przywitałem tak godnie jakiegokolwiek zestawu. Dołożę tu jeszcze jedną lub dwie scenki, ale to już jutro, bo teraz lecę spać i ruszamy w drogę, żeby się oczywiście wyspać i wszystko przebiegło pomyślnie, także ruszamy!
Słuchajcie, o piętnastej pięć wróciłem do domu z nowym zestawem, czyli Bankiem Gringotta, tak jak zapowiadałem wczoraj. I słuchajcie, jest to nietypowy zakup, ponieważ wydałem na niego wszystkie moje punkty V I P, jakie dotychczas uzbierałem od czasów tak naprawdę Daily Bugle, czyli przez dwa lata udało mi się uzbierać na tyle punktów, żeby kupić zestaw za, słuchajcie, równowartość osiemset złotych, także mam nadzieję, że to było widać na Paragonie, ale musicie mi uwierzyć na słowo, także taki zestaw za taką kwotę naprawdę było super warto. No i słuchajcie, dostałem oczywiście gratis do banku, na którym mi bardzo, ale to bardzo zależało, no bo jednak można ten gratis dołączyć do samego zestawu, także jest to coś na pewno unikatowego i to można też robić jako skarbonkę używać. Dodatkowo dostałem, znaczy dostałem w sumie też polibag, ale chciałem tutaj najpierw pokazać wam Build a Minifigure. Jest oczywiście nowe, od pierwszego września w LEGO Store'ach się pojawiło. To nie będę tutaj na to czas tracił czasu, ponieważ to jest taki dodatek po prostu, który dodatkowo do mojej kolekcji dołączył i nie mogłem obok niego przejść obojętnie, bo to jednak nowy B A M, a to się dosyć rzadko zdarza, kilka razy do roku. No i słuchajcie, od stu osiemdziesięciu złotych taki zestaw się dostawało, polibag gratisowy. Fajnie, bo go nie miałem, oczywiście bez niego też bym nie narzekał, bo to jest tylko taki fajny, miły doda-, dodatek do zakupów. Oczywiście ten był bardziej dla mnie wartościowy, ten już od sześciuset dwudziestu złotych się do koszyka, że tak powiem, dodawał. No i słuchajcie, sam tytułowy bank. Mamy Bank Gringotta, był naprawdę wysoki w rzeczywistości, tak jak mogliście zauważyć wcześniej na przebitkach. cztery tysiące osiemset trzy elementy. Figurek jest dwa, e, słuchajcie, jest ich chyba trzynaście, z tego co pamiętam i z tego co naliczyłem teraz. I tak pomyślałem, że będę go wam pokazywał tak naprawdę dosyć szybko na tym opakowaniu. Obrócę wam go jeszcze o sto osiemdziesiąt stopni, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, ale już przy oglądaniu samego banku w rzeczywistości pomyślałem sobie, że co ja będę się rozwodził nad, nad oczywiście kartonem. Lepiej ten bank za chwilę sobie tutaj naciąć od góry, wysypać klocki, pokazać wam mniej więcej co jest w środku i brać się za składanie, bo naprawdę nie mogę się już tego naprawdę bardzo, ale to bardzo doczekać, także nie przedłużam już więcej i zabieramy się za środek tego opakowania. Tutaj macie ujęcie na zestaw jeszcze z nieco innej perspektywy, no bo musiałem go jakoś położyć, żeby go otworzyć. Figurki w lepszym tutaj właśnie wydaniu, głowa smoka jeden do jednego. Oczywiście ten smok nie jest jakiś idealny, no bo jednak wolałbym odlew, ale dobrze, że on w ogóle się tutaj znalazł. No, także słuchajcie, chwila prawdy, trzy plomby w tym momencie nacinam. Raz, dwa, trzy. Swoją drogą ciekawe, ile już plomb legowych naciąłem w swoim, że tak powiem, życiu.
I słuchajcie, witają nas trzy galeony, z tego co pamiętam, one chyba tak się nazywały. To są oczywiście monety w realnej skali, które dostajemy w tym zestawie. To jest taki mały easter egg. No i słuchajcie, oczywiście jak w tego typu zestawach wielkie boksy, także ja tutaj się postaram z tym uporać, chociaż nawet dosyć szybko pójdzie. Oczywiście to wysypać wam i pokazać mniej więcej zawartość, żeby już przejść od razu do wielkiej budowy. Słuchajcie, oryginalne opakowanie już jest puste. Oczywiście musimy jeszcze opróżnić to mniejsze białe opakowanie. No ale słuchajcie, ten dźwięk tych woreczków. Mamy chociażby woreczek trzydziesty, to już jest na pewno jeden z końcowych. Ten dźwięk mi się chyba naprawdę nigdy nie znudzi, słuchajcie. I jeszcze w tym momencie nacinam kolejne dwie plomby, które nas dzielą od całej zawartości pudła. I tutaj znajdziemy zapewne płytkę konstrukcyjną, instrukcję, o właśnie, tory do podziemi. Ogólnie w tym filmie postaram się zrobić oczywiście tą górną sekcję banku tylko. Tą dolną sobie dobudujemy tam kiedy indziej, dlatego że pomyślałem, że jednak najbardziej wartościową tutaj konstrukcją będzie sam bank, przynajmniej w połączeniu z ulicą Pokątną, a ta dolna część może poczekać na jakąś inną okazję. Także, tak jak mówię, na początek złożę sobie pewnie bank i słuchajcie, mamy tutaj w tym momencie płytkę konstrukcyjną. Też dziwnie tutaj są zako- zakończone te rogi. Ciekawe, czy to jest jakaś specjalna płytka konstrukcyjna do tego zestawu. Chyba tak, bo słuchajcie, takiego czegoś nie kojarzę. Mamy dwie opakowania. Tu chyba jest instrukcja, bo jest grubsza. A tu jest też jakaś jakby, nie wiem, czy instrukcja, czy co to jest? Są może dwie instrukcje, może do części dolnej i górnej. Miałoby to sens, żeby budować w dwójkę. Na początku myślałem, że to jest może do smoka. No słuchajcie, naprawdę tak dużego zestawu nie układałem chyba z rok już. No i słuchajcie, trzydzieści jeden, to będzie chyba ostateczny numer, także co? Ja tak jak mówię, zabieram się za składanie tej górnej części i za chwilę kilka pewnie przebitek ciekawszych ze składania wam tutaj e, załączę, ale oczywiście widzimy się głównie już ze skończonym modelem. Z tych emocji zapomniałem wspomnieć o tym, że instrukcji jest naprawdę sporo. Cztery instrukcje, słuchajcie, dziewięćset piętnaście stron, naprawdę dawno albo nie wiem, czy ja nie pamiętam, że takie instrukcje były aż tak grube, ale szczerze powiedziawszy, taka liczba stron nie kojarzy mi się, żebym miał w jakimkolwiek zestawie aż tyle stron. Tam pięćset, sześćset może rzeczywiście się pojawiały, ale dziewięćset piętnaście naliczyłem. Nie wiem, czy tutaj to będzie jakoś rozczłonowane, czy jak to wygląda, ale naprawdę byłem zdziwiony. I słuchajcie, mamy naklejki. Naprawdę ładne naklejki. Oczywiście lepiej jakby to były nadruki, bo nie byłoby stresu w przyklejaniu, ale naprawdę są one prześwietne, przynajmniej te dwa arkusze najbardziej mi się podobają. No i słuchajcie, sprawdziłem woreczek trzynasty, rozpoczynam budowę banku. Ogólnie wszechobecnie uważany to ten numer jest jako pechowy, no ale dla mnie będzie dzisiaj nadzwyczaj szczęśliwy. Także lecimy oczywiście z budowaniem. Woreczek dwudziesty szósty i słuchajcie, zobaczcie, jaki świetny tutaj ze złotymi elementami jest. Dużo tych złotych galeonów, chyba tutaj naliczyłem ich z pięć albo cztery, coś takiego. Chyba pięć. I słuchajcie, też jest taki oto liścik, raczej pakunek z napisem Top Secret i to jest właśnie list Harry'ego, znaczy Harry'ego, oczywiście Hagrida i tam prawdopodobnie znajduje się w środku kamień filozoficzny. Tak mi się wydaje, tak przynajmniej kojarzę z filmu, dawno ich nie oglądałem, także muszę to nadrobić, ale naprawdę świetny worek, chciałem się z wami właśnie nim podzielić. Wracam do Was znowu z ostatnią paczką, ponieważ tutaj naprawdę jest wielkie, ale to wielkie bogactwo ciekawych elementów. Zobaczcie, taki kot bez nadruku, <laughs> oczywiście jest to mały kotek, jakiś wąż, sowa jedna, gdzieś tu widziałem drugą, słuchajcie. Taki oto bar wykrzywiony, ten nowy element. Też fajna tutaj twarzyczka goblina. Te większe galeony też tutaj właśnie znajdziemy w trzech sztukach. Co tu jeszcze było? Taki element z nadrukiem, o właśnie różowy, to jest chyba jakiś baranek. Sowę już pokazywałem. Sporo sandgreenu, oczywiście figurka goblina. No i tu jeszcze mam jakąś właśnie gazetę chyba z Proroka Codziennego. Także naprawdę ta paczka z numerem trzydzieści jeden jest naprawdę, naprawdę ciekawa. I co? Ja już kończę składać bank i za chwilę, a i jeszcze taka fajna żabka. I za chwilę przyglądamy się oczywiście bankowi już skończonemu z bliska.
Bank Gringotta został ukończony, jeszcze oczywiście zostaje podziemie, jak i smok, ale to oczywiście bądźcie cierpliwi, na pewno pokażę wam to na kanale w kolejnych odcinkach z LEGO Miasta chociażby. No i słuchajcie, naprawdę budowało się go dosyć, hmm, nieraz żmudnie, ponieważ no jednak to wykładanie snotem tych tajli różnego rodzaju to było dosyć żmudne zadanie, ale naprawdę było dosyć satysfakcjonujące też z drugiej strony, ponieważ te wszystkie tutaj tajle idealnie się ze sobą komponują i spasowują, także to mi naprawdę bardzo, ale to bardzo było dla mnie właśnie, tak jak mówiłem, satysfakcjonujące. Osiem figurek w tych paczkach, co przeznaczone są do banku. Pięć jeszcze oczywiście trzeba wyłapać. I na razie wam pokazuję tą dolną sekcję, słuchajcie, z jakimiś tutaj e, właśnie e, ścieżką chociażby i tak dalej. Za chwilę podwyższę kadr i pokażę wam, co jest wyżej, ale naokoło tak właśnie chciałem wam pokazać mniej więcej, jak to się prezentuje, żebyście wiedzieli. Tutaj chociażby jest kawałek rynny, który wam też pokazywałem i tutaj jakaś kropla deszczu. Tutaj taka właśnie krata, jakiś tutaj też monument z żabą. No i słuchajcie, tył. Dosyć mało miejsca, ale naprawdę fajnie to wygląda na kamerze. Naprawdę wydaje mi się, że w takim małym pomieszczeniu było to ciężko uchwycić, a i mi się to raczej udało. Jedyne, co się mogę przyczepić, to naprawdę nie podobają mi się tutaj to, że te jakby okna nie są rzeczywiście realne, tylko słuchajcie, no są to naklejki, zarówno te drzwi po tej stronie, jak i wszystkie tutaj w środku rzeczy są naklejone, tak samo okna po bokach. Tak naprawdę tylko te drzwi są czynne tam na samym końcu. Fajny tutaj też e, żyrandol. Tutaj mamy też easter egga w postaci właśnie e, czekoladowej żaby z e, oczywiście opakowaniem. I tutaj w tym budynku wszystko w ogóle nie można nic zdjąć oprócz dachu Gringotta na samym górze i tych dwóch paneli, gdzie mamy minimalny dostęp tak naprawdę do wnętrza tego mniejszego budynku, co jest z jednej strony plusem, a z drugiej strony minusem. Plusem dlatego, że konstrukcja jest bardziej stabilna, minusem dlatego, że właśnie ciężej jest tam się po prostu dostać najzwyczajniej w świecie. I bardzo podobają mi się też tutaj akcesoria w tym małym sklepiku, także ja podwyższam kadr, żeby wam to lepiej pokazać i oczywiście później lecimy sobie już wstawić ten model do mojej ulicy Pokątnej. Po ułożeniu całego modelu oczywiście zostały mi trzy galeony w ręce, tak luzem po prostu i pomyślałem sobie, co ja teraz z nimi zrobię. Oczywiście super, że dodali takie coś, no bo jednak lepiej jest mieć jakieś właśnie akcesorium z tego świata Harry'ego Pottera niż nie mieć, ale tak właśnie nie wiedziałem, co z nimi zrobić. I <laughs> odpowiedź jest oczywiście prosta. Przypomniało mi się, że dostaliśmy gratis, w którym właśnie jest też skarbonką i to będzie idealne miejsce do składowania tych coinów. Słuchajcie, tutaj sobie właśnie je wrzucę, podłączę do sekcji podziemnej i będzie problem, że tak powiem, rozwiązany. Taki problem to nie problem oczywiście, ale tak się śmieję. No i słuchajcie tak, e, zapomniałem wspomnieć jeszcze w tej sekcji dolnej, że to mi się naprawdę, chyba to jest najgorsza część zestawu, ten napis Gringotts Bank z rozdzieleniem tutaj właśnie tego słowa Gringotts, naprawdę to mnie bardzo kuje w oczy, no ale cóż, e, nic z tym nie zrobimy.
Na pewno w tej wyższej sekcji warto tutaj podkreślić, są takie właśnie wyoblenia w tym banku, przez co ta fasada nie jest taka nudna i jednostajna z tej strony, jak i z tej strony. To mi się naprawdę bardzo, ale to bardzo podoba, albo chociażby tutaj, że tą jedną szybkę tutaj nam poskąpiono, a to dlatego, że właśnie tą dziurą w filmie wychodził smok, którego jeszcze nie zbudowałem, ale to oczywiście na spokojnie będę Wam przedstawiał później. No i tutaj ta kopuła jest zdejmowalna, to jest jedyny zdejmowalny moduł, a zapomniałem jeszcze, że dach jest wysuwany i tylko te dwie rzeczy możemy sobie, że tak powiem, z tego banku y, odczepić, żeby dostać się lepiej do środka. Także tutaj możemy rękę wsadzić jakoś tam nieumiejętnie, mniej więcej, tutaj już gorzej. No i tak to się właśnie prezentuje. Mówię Ci, mówię Wam, znaczy się, <laughs> że po prostu jest tutaj bardzo, ale to bardzo mało modułowych, że tak powiem, części. Oczywiście cała bank jest modułowy, no bo można go, że tak powiem, jako jeden wielki moduł podłączyć do pokątnej, ale bardziej chodzi mi o to, że jednak te modulary były takie, wiecie, piętrowe, a tutaj mamy tylko dach zdejmowalny i tutaj tą kopułę i nic tak naprawdę więcej się tutaj zdjąć nie da. I tutaj jeszcze Wam pokażę od tej strony fajne tutaj naklejki, naprawdę naklejki, niektóre się naklejało bardzo stresująco, ale na pewno zdobią model, a nie szpecą. No i słuchajcie, ten nowy element, ten bar taki z sówką też fajnie tutaj się wkomponował. Także co, ja już nie przedłużam i lecimy sobie do Pokątnej w końcu przymierzyć ten piękny model. Powiem Wam, że tyle ile razy nagrywam Pokątną, tyle razy też jestem zły na to, że ten kadr nie wygląda w taki sam sposób, jak to wygląda w realu, bo w realu naprawdę jak patrzę na tą ulicę, wygląda ona o wiele lepiej i o wiele bardziej realistycznie, a ten kadr tego nie oddaje. Także na razie jest taki surowy, że tak powiem, właśnie ujęcie i włożę ten bank po prostu w miejsce, w którym on powinien stać, a później postaram się coś lepszego Wam po prostu tutaj umieścić, żeby to wyglądało bardziej tak, jak to wygląda rzeczywiście w rzeczywistości. Słuchajcie, wiekopomna chwila. Przesuwam bank Gringotta w miejsce, w którym powinien znaleźć się od początku, tak żeby spasowała się razem ze ścieżką. Jeszcze chwila i cyk. Słuchajcie, naprawdę prezentuje się to dla mnie osobiście naprawdę genialnie, bo ja już jak zbudowałem ten model, to nie mogłem wytrzymać, słuchajcie. I po prostu sobie ten model tam umieściłem samemu. No i słuchajcie, tak to powinno wyglądać od początku. Oczywiście nie jestem zły na firmę LEGO, ponieważ dzięki temu dostaliśmy dwa naprawdę mega dopracowane zestawy. Gdybyśmy dostali ten Bank Gringotta w wersji pokątnej, to wydaje mi się, że mogłaby być pokątna droższa o jakieś pięć stówek, Ale bank byłby mniej więcej jednym właśnie jak z tych czterech budynków, a nie takim jednym właśnie świetnym centrum tej alei. Także naprawdę wygląda to genialnie. Ja spróbuję zmienić kadr i wam się właśnie za chwilę zamelduję tutaj z tym kadrem nowym, żeby pokazać wam to jeszcze lepiej i wtedy naprawdę sobie to godnie jeszcze raz się temu przyjrzymy. Taki kadr jest definitywnie lepszy, no bo jednak ta alejka jest idealnie, nie, znaczy może nie idealnie, ale mniej więcej na środku kadru, słuchajcie. I na pewno bardzo podoba mi się tutaj, że zastosowałem tutaj tych śmierciożerców z prawej, jak i z lewej strony tam tutaj zataczają tą całą ulicę Pokątną i właśnie to takiej dynamiki tutaj nadaje. Tutaj oczywiście jest róg banku, e, Brick Banku dla oczywiście zwykłych śmiertelników Mugoli, a tam mamy dla czarodziejów oczywiście Bank Gringotta. I piszcie śmiało w komentarzach, jakie jeszcze moglibyśmy tutaj sceny zastosować właśnie na tej e, pokątnej ulicy, jak nie, nie tylko tam przy Banku Gringotta, jakieś scenki właśnie z czarodziejami, jakie figurki bym mógł zastosować tutaj też z jakich zestawów. Piszcie wszystko śmiało w komentarzu, bo ja na pewno się do tych rad zastosuję, wszystko przeczytam i zobaczymy po prostu, na co tutaj fajnego wpadniecie. Ja się nie mogę doczekać, aż złożę smoka, ale to na spokojnie w kolejnej aktualizacji miasta wam to pokażę i umieszczę go na górze Banku Gringotta. Będzie to naprawdę, wydaje mi się, świetnie wyglądać. Jeśli on tak będzie właśnie też zioniał ogniem, może właśnie ten ogień też nieco podrasujemy i to będzie naprawdę coś genialnego i wtedy naprawdę można będzie powiedzieć, że ulica Pokątna jest w końcu w moim mieście skończona. No i oczywiście tam jeszcze poprawki przy ścieżce tam, bo jeszcze nie zdążyłem tej ścieżki poprawić w samym banku. Także co? Napiszcie mi, czy taki właśnie format filmu wam się podobał, bo mi naprawdę sprawił on mega radość nagrywając go, budując bank i w ogóle teraz będę ten filmik montował, także co? Napiszcie wszystko, tak naprawdę o co was prosiłem, a ja dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!